Skok przez płot, proszę państwa! Nasz kolega przygotowuje się, przygotowuje się? Macha na rozgrzewkę. Odliczanko. Dajesz, dajesz, nie przestajesz, chłopie. Poćwicz, poćwicz, równowagę. Nie, nie łam się, nie łam się, chłopie. Dajesz, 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 no. Próba druga, proszę państwa. To będzie coś. W wykonaniu naszego najlepszego kaskadera. Witchera dziewięć dziewięć siedem. No. Niestety mamy pewien problem techniczny. Nasza ławka, w której się skaczemy, już się troszeczkę zepsuła. Ale to nam nie przeszkodzi. Jak zaczęliśmy, to i skończymy. Nie poddawaj się. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, tak, proszę państwa, tak. Tak. Siema ludziska. Teraz wam pokażę skok przez płot. To będzie czas. O ile się odważę skoczyć. Uwierzcie mi, wydaje to się łatwe. Przeszkoda jest niby prosta, ale żeby skoczyć, najwięksi próbowali. Łatwiej niebo w T V zobaczyć niż przez to przeskoczyć. Ale specjalnie dla was skoczę. Dziękuję wam.